Hej, hej, witam wszystkich bardzo gorąco z książką w ręce. Po dosyć długiej przerwie i nie ukrywam, że ta przerwa spowodowana była tym, że nie chciało mi się czytać. No ale cóż, w związku z sytuacją, jaką mamy teraz na świecie, wszyscy mamy trochę więcej czasu do rozdysponowania. No głównie z racji tego, że musimy siedzieć w domu. Więc i książki stały się trochę bardziej kuszące. Dlatego dzisiaj mam dla Was kolejną propozycję. Wybaczcie monotematyczność, ale wrócimy znowu do świata Warcrafta, a mianowicie Fale Ciemności. Jak widać, kolejna książka z serii Blizzard Legend, Legends, Blizzard Legends, Blizzard Legends, Blizzard Legends, zwał jak zwał. W każdym razie z zewnątrz mamy ponownie to samo. Jak oglądaliście poprzednie części, już doskonale wszystko będziecie wiedzieli. Miękka oprawa, kartki bardziej żółte niż białe, ale w czytaniu to nie przeszkadza, jest ok, ważna jest treść. W każdym razie błędów wiele tutaj nie ma. Czasem zdarzy się jakiś, jakaś jedna literka, ale naprawdę nie jest źle. I mamy tutaj zmianę autora. Wcześniej kilka książek było od Christie Golden, a tutaj mamy Aarona Rosenberga. Nie wiem, widać, nie widać? Nieważne. W każdym razie, co mamy w tej książce? Część ta opowiada o bodajże największym starciu Hordy i Przymierza, z racji tego, że jest to pierwsze starcie Hordy i Przymierza. Orkowie docierają do Azeroth, żeby je podbić i jest ich naprawdę gigantyczna fala. Stąd fale ciemności, dlatego że kiedy orkowie się zbliżają, wygląda to jak gigantyczna fala. Dzieje się w tej książce naprawdę dużo. Wszystko zaczyna się od wielkich lasów quel thalas. Orkowie planują podbić cały kontynent i zasiedlić go własną rasą oczywiście. Poprzez quel thalas dotrzeć chcą do stolicy, skąd rozleją się na cały świat, cały świat, na cały kontynent. W każdym razie w książce tej mamy naprawdę dużo starć, naprawdę dużo walk, taktyki, podstępów i tym podobnych spraw związanych z wojną. Jest tego ogromna ilość i wszystko jest opisane bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o styl pisania pana Aarona Rosenberga, bardzo mi się podoba, bo jest dość szczegółowy, ale nie na tyle, żeby zamęczyć czytającego. I jest tego dość dużo. Zresztą, jak widać, no może nie jest to jakaś najgrubsza książka, ale jednak treści jest pod dostatkiem. Wracając do samej treści. W części tej dowiadujemy się mniej więcej, z czego składały się obie armie, tak jak na przykład to było w Hordzie, gdzie były, byli oczywiście orkowie, ale należały tam też trolle, z którymi się sprzymierzyli, i inne rasy. Tak samo po stronie przymierza mamy ludzi, elfy i krasnoludy. Jest tam kilka postaci bardziej znanych w całym świecie Warcraft i których dzieje są fajnie wyjaśnione i fajnie opisane. Nareszcie dowiedziałem się o, o dziejach kilku postaci sprzed gry Warcraft trzy. Warcraft trzy to była moja taka pierwsza styczność z, ze światem Warcrafta. Jest tutaj na przykład Muradin Miedziobrody, bardzo fajna postać, ale są też opisane dzieje na przykład Guldana. I no tak nie zdradzając wielu szczegółów, przedstawione są jego ostatnie chwile, które są dość, powiedziałbym, drastyczne. Także jeżeli nie lubicie takiego rozwiązania spraw, to i tak przeczytajcie, ale się nie bójcie przynajmniej. W każdym razie książka ciekawa, bardzo mi się podobała, dobrze mi się ją czytało, jak już mi się udało do niej wrócić. Więc polecam wszystkim, naprawdę, przeczytajcie, fajna książka, dosyć dużo do przeczytania, dosyć dużo treści, różnych szczegółów i historii. Wszystko jest bardzo fajnie przedstawione. No i co? Przeczytajcie sami, nie będę wam nic tutaj więcej psuł. I na koniec dodam, trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, dbajcie o higienę, nie wychodźcie z domu. No i zdrowia życzę. Cześć!